Dawno u mnie na kanale nie było nic tak typowo z łacińskiej Unii Monetarnej. Dzisiaj przeniesiemy się do Belgii, porozmawiamy sobie o pięciofrankówkach. Pięciofrankówkach, czyli srebrnych monetach o wadze 25 gramów i wybitych w srebrze próby 900. I będą to monety, które były wybijane od czasu powołania Królestwa Belgii, czyli od 1832 roku, panowanie Leopolda I i następnie panowanie Leopolda II, czyli lata 1865 do 1909. 6 monet, pokażę Wam, jakie mam i powiem, jakich monet brakuje. Słuchajcie, na początku pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, jeżeli chcecie zobaczyć kolejne właśnie materiały o takiej tematyce, żeby ich nie przegapić. No i pamiętajcie również, że jeżeli chcielibyście wesprzeć kanał, informacje znajdziecie w opisie pod filmem. Słuchajcie, monety belgijskie. Dzisiaj omawiając te monety zrobię też takie odniesienie do cen tych monet ze względu na to, że dzieje się na rynku srebra ostatnio bardzo dużo. Mieliśmy bardzo duże wzrosty. Srebro przekroczyło w zasadzie próg 120 dolarów za uncję. Następnie w piątek mieliśmy bardzo dużą korektę, prawie 30%. W momencie, gdy nagrywam ten materiał, srebro jest na poziomach 84 dolarów za uncję, a to ma bezpośredni wpływ właśnie na ceny tych monet, które tutaj będę prezentował i zaraz Wam powiem dokładnie, o co tutaj chodzi. No dobra, ale zacznijmy sobie od monet, które tutaj są. Słuchajcie, zaczynamy od monety, która była wybijana pomiędzy 1832 a 1849. Nie we wszystkich tutaj tych rocznikach wybranych, natomiast jest to Leopold Premier, Roi des Belges i jest to tak zwana wersja z wieńcem. Bardzo ładna moneta, napis na rancie, 5 franków, tutaj wersja 1849 rok. Jest to ostatni właśnie rok, w którym wybijano ten typ pięciofrankówki. Całkiem fajna moneta. Słuchajcie, ja za tą monetę, dokładnie tutaj będę sobie zerkał do ściągi, zapłaciłem w 2024 roku 150 zł. Mówię o tym z tego względu, że w momencie, gdy nagrywam ten materiał, samo srebro zawarte w tej monecie i we wszystkich tutaj pozostałych również, to jest 220 zł. Po prostu cena srebra poszła na tyle w górę, no że te monety, które tak jak ta właśnie były zawsze zazwyczaj troszeczkę droższe, nagle da się kupić w cenie tak samo jak monety popularne, które do tej pory byłyby tanie, które były zazwyczaj dużo tańsze, jak na przykład tutaj ten Leopold, dojdziemy do tego za chwilę. Kolejna moneta, która tutaj jest w tym zestawieniu, też Leopold Premier, natomiast już bez wieńca i to jest drugi typ tej monety, który był wybijany w latach 1849 do 1865. Analogicznie napis na rancie. Wszystkie te monety, które tutaj prezentuję, to są monety, które mają 37 mm średnicy. Parametr już podałem 37 25 gramów, srebro próba 905, frankówka, lew belgijski 1865. Bardzo ładna moneta i te dwie monety, które tutaj widzicie, to były monety, które ja gdzieś sobie wyselekcjonowałem. To znaczy miałem tych monet gdzieś już w mojej kolekcji więcej, ale systematycznie podmieniałem, szukałem ładniejszych sztuk i to też jest moneta, za którą w 2023 roku zapłaciłem 155 zł. Dzisiaj samo srebro 220 zł. Kolejna moneta. Tutaj mamy ślub księcia Brabancji. I to jest moneta, którą trafiłem kiedyś na giełdzie staroci. Zapłaciłem za nią 170 zł też w 2023 roku. Była to wtedy bardzo dobra cena, ponieważ ta moneta wtedy kosztowała gdzieś w granicach no 300 zł. Myślę, że teraz też jest warta nawet więcej. I to samo, tak? 170 zapłaciłem, dzisiaj 220 samo srebro. Wartość rynkowa tej monety trudno mi powiedzieć, no dowiedziałbym się w momencie, gdy chciałbym ją sprzedawać. Natomiast nie planuję. Jeżeli by się trafiła jakaś ładniejsza sztuka, gdzieś, nie wiem, znajdę, czy na licytacji trafię, to wtedy pewnie tą monetę będę wystawiał, ale póki co z tych wszystkich, które oglądałem, w rozsądnych oczywiście pieniądzach, nie mówię o monetach menniczych, no to ta jest chyba najładniejsza. Jeżeli chodzi o nakłady, bo tutaj jeszcze o tym nie powiedziałem, ta moneta to 32 tysiące sztuk nakładu, czyli mało, mało jak na monety, które w miarę są popularne wśród kolekcjonerów w całej Europie. Natomiast te wcześniejsze to już zdecydowanie większe nakłady. Tutaj 49 to jest 3 miliony sztuk, a tutaj ta to jest 907 tysięcy sztuk, czyli jak widzicie różnica jest dosyć, dosyć duża. Teraz dochodzimy do monety najpopularniejszej z całego tego zestawienia, czyli Leopold II, 5 franków, moneta niezmiernie popularna, bardzo łatwo dostępna i w zasadzie handlowana tak jak srebro zawarte w tej monecie. Ja za tą konkretną sztukę mam ją od dosyć dawna, bo to jest 2021 rok, pamiętam, kupiłem ją w zestawie bodajże 10 sztuk takich właśnie pięciofrankówek, natomiast ta jest umyta, bo jest taka, tutaj widać patynkę na rancie, a tutaj jest w miarę czysta, natomiast detal, brak przetarć, jest naprawdę w bardzo, bardzo ładnym stanie ta moneta. Takie ma plamy ciemnej patyny, jestem ciekawy, z czego to może być, natomiast nie wiem. 1875 rok i tutaj już mamy nakłady rzędu 22 milionów sztuk ponad. To powoduje, tak jak powiedziałem, że ta moneta no jest, czy była w zasadzie sprzedawana tak jak srebro. Dzisiaj 220 zł. I to, co teraz mamy ciekawe na rynku, co się dzieje, że Ta moneta potrafi kosztować gdzieś na aukcjach czy na sklepach numizmatycznych tyle samo co ta, tyle samo co ta. A zauważcie, nakłady zdecydowanie niższe, ceny, jakie trzeba było za te monety zapłacić kiedyś też, no były jednak mimo wszystko większe. Rozmawiamy cały czas tutaj w przypadku tych trzech monet o monetach stosunkowo tanich, no ale mimo wszystko różnica no tutaj w przypadku tych monet była prawie że 50%. Idziemy dalej, idziemy do monet już zdecydowanie ciekawszych, albo dobra, jeszcze tutaj jedna informacja. Ta moneta to jest moneta tak zwana mała głowa. Jeszcze w latach 1865 do 68 była wybijana moneta z dużą głową. Nie mam tej monety, jest ona niezmiernie rzadka, niezależnie od rocznika. No przyznam szczerze, jeszcze przez 5 lat, jak tych monet szukam, nie trafiłem takiej monety. Jak gdzieś trafię, no to pewnie będę licytował, żeby do zbioru dołożyć. Natomiast ta moneta była wybijana, bo tego też nie powiedziałem, pomiędzy 1865 a 76. I tutaj zwłaszcza te lata 70. bardzo łatwo dostępne jest tego na rynku od groma. Kolejna moneta to moneta okolicznościowa, czy też według katalogu Ucoin klasyfikowana jako moneta próbna. Mamy tutaj 50 lat królestwa, Leopold I, Leopold II. Bardzo ładna moneta. 1830, 1880. Zobaczcie, pięknie się to prezentuje. Natomiast ma ta moneta wadę. Wadę wy jej jeszcze nie widzicie. Natomiast jak zrobimy tak, no to widać, że ktoś tą monetę prawdopodobnie w jakiejś oprawie miał. Są po dwóch stronach dziurki, czyli patrząc na monetę w ten sposób od frontu jest całkiem ok, natomiast jest uszkodzona mechanicznie. I to też jest, słuchajcie, miałem już taką sytuację, że miałem drugą sztukę tej monety, która była w słabszym stanie, jeżeli chodzi o detal, natomiast bez tych uszkodzeń. Naprawdę miałem dużą zagwozdkę, czy ją zostawić, którą monetę sobie zostawić, a którą gdzieś puścić dalej, żeby kto inny się nią cieszył. No zdecydowałem, że jednak ta pomimo tych dziurek zostaje u mnie. I to, jeżeli chodzi o monety próbne, czy też okolicznościowe, to nie wszystko, bo tutaj jeszcze powinna być jedna moneta i to jest, słuchajcie, coś, czego żałuję do dzisiaj, bo miałem okazję podbić licytację i cena nawet, za która jakby tutaj była końcową ceną w tej licytacji, była dla mnie osiągalna. Już przyznaję szczerze, nie pamiętam dokładnie wartości, ale było to wtedy coś osiągalnego, natomiast się zawahałem, nie wylicytowałem. To jest, mówię o monecie 5 franków z okazji mennicy, właśnie z okazji wizyty władcy w mennicy.
No i niestety od tego czasu, a mówię tutaj, ta licytacja odbywała się bodajże 4 albo 5 lat temu, ja tej monety na rynku nie widziałem, więc rzadka moneta, niski nakład. Chyba teraz mówię, no nie mam tej monety, więc nie mam zapisane, ale porównując, tak jak patrząc na tą monetę, tutaj mamy nakład 6714 sztuk, tamta podejrzewam analogicznie. No i słuchajcie, na koniec zostawiłem sobie jedną monetę, która no formalnie jest to moneta z Kongo Belgijskiego, a nie z Belgii. Natomiast mamy tutaj też Leopolda II. No i tutaj generalnie, jeżeli chodzi o tą monetę, to trzeba sobie wprost powiedzieć, że tutaj mamy historię tragiczną, tak? Czyli to, co ten pan wyprawiał w Kongo, no to o tym trzeba było długi materiał nagrać. Kongo, tylko dodam, że było praktycznie prywatną kolonią właśnie tego władcy. Dużo krwi tam zostało przelanej. Natomiast takie pięciofrankówki ciekawe do zbioru myślę, że dołożyć można. No i przy tej okazji, nawet jeżeli mamy jakby świadomość tej tragicznej historii, no to myślę, że to w żaden sposób nie wpływa na samo posiadanie tej monety. No była ta moneta świadkiem tragicznych wydarzeń. Trzeba mieć tego świadomość. 1896 rok, 110 tysięcy, jeżeli chodzi o nakład, i ta moneta też jest monetą rzadką. Generalnie monety z Kongo Belgijskiego, zwłaszcza te duże pięciofrankówki, bardzo rzadko na rynku się pojawiają. Tutaj widzicie, jest takie minimalne uszkodzenie, ale prezencja monety jest całkiem fajna i powiem Wam szczerze, że to jest jedna z tych monet z mojej kolekcji piątek, z której jestem, no nie mówię, że najbardziej z tych, ale jest to jedna z tych monet, z których jestem niezmiernie dumny, że właśnie takie monety w tym zbiorze się znalazły. Więc tak wygląda kwestia Belgii. Dwóch monet brakuje, żeby można było powiedzieć, że wszystkie piątki mam tutaj uzupełnione. Powiedziałem Wam też parę słów na temat właśnie tych cen i tego, co się w tej chwili dzieje. Mówię, że jest 220 zł za uncję, natomiast trzeba wziąć pod uwagę, że przed tym spadkiem piątkowym cena tych monet dobijała, czy nawet była już w okolicach 300 zł, tak? Czyli w tym momencie widzicie zrównanie się tutaj tych najpopularniejszych z tymi monetami. No to powoduje, że jeżeli ktoś sobie szuka i jest zdecydowany, żeby coś do zbioru dołożyć, chce coś kupić, to moim zdaniem w tej chwili zdecydowanie lepiej poszukać właśnie takich ciekawszych niż te popularne. Te popularne, jeżeli cena srebra spadnie, a tak pamiętajmy może być, nie mówię, że tak będzie, mówię, że może być, bo nie mam szklanej kuli, no to te popularne po prostu polecą w dół razem z ceną srebra, chyba że, a o tym mówiłem tutaj w tym filmie, możecie sobie zerknąć, Większość z tych monet została czy zostanie przetopiona. O, bo takie zjawisko też przy tym dużym wzroście ceny, który mieliśmy ostatnio, występuje, czyli masowy skup monet na przetop. Zerknijcie sobie do tego materiału, który Wam się w tej chwili wyświetla, tam dowiecie się więcej. Dobrze, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału, zapraszam Was na kolejne filmy, no i do zobaczenia. Cześć!